Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na makijaż nowościami, ale odejdziemy sobie na chwilę od tematów drogeryjnych i przetestujemy gorące nowości, które pojawiły się ostatnio w Sephorze. Mam ich dosyć sporo, skusiłam się na sporo produktów, także najwyższy czas je sobie sprawdzić i zobaczyć, czy są warte uwagi. Nową mgiełkę z Anastazji. Co prawda ma ona mieć wykończenie lekko matujące, ja za takimi raczej nie przepadam. Wolę mgiełki, które dają po prostu naturalny efekt, ewentualnie delikatnie świetlisty, ale pomyślałam sobie, że może być to coś takiego jak mgiełka z Benefitu The Professional, którą bardzo lubię. Daje ona efekt matu, ale ultra subtelny. Raczej jest to taki naturalny soft matte. No i w przypadku tej mgiełki opis był podobny, także to mnie zainteresowało. Ma ona dawać efekt blur, właśnie efekt soft matte. Ma być bardzo lekka, utrwalająca i odświeżająca. Także zaraz to sobie sprawdzimy. Do tego przetestujemy sobie w końcu produkt, który kupiłam już jakiś czas temu i czekał u mnie na testy, czyli nowy bronzer od Rare Beauty Soft Pinch Liquid Contour. Ja mam najjaśniejszy kolorek Gentle i stwierdziłam, że dorzucę do tego testu dwa produkty z Haus Labs. Co prawda był to zestaw świąteczny i chyba nie jest już dostępny, ale obydwa produkty można normalnie kupić je w wersjach pełnowymiarowych. Mamy tutaj olejek Hybrid Lip Oil oraz rozświetlacz Bio-Radiant Gel Powder Highlighter. Do tego jeszcze jeden produkt, który miałam odpuścić, bo wcześniej zrobiłam makijaż oczu i o nim zapomniałam, ale doszłam do wniosku, że może na koniec delikatnie go sobie doklepię i zobaczymy, jak to wygląda. Jest to cień pojedynczy błyszczący Too Faced Disco Crush. Ja mam kolorek Heart Eyes. Także tak prezentuje się dzisiejszy rozkład jazdy. Będzie mocno na bogato. No i zobaczymy, czy warto było szaleć tak, czy warto było wydać tyle kasy, czy może jednak będą to produkty, które nie do końca mi się spodobają. Zaczniemy od tego, co już mam na twarzy. Nałożyłam dzisiaj podkład od Hudy. Jest to Easy Blur Natural Eye Brush Foundation. Ja mam kolorek 150G Creme Brulee i niestety okazało się, że jest to kolor troszkę dla mnie zbyt ciepły i zbyt żółty. Ja do Sephory mam dosyć daleko, także zazwyczaj po prostu robię zakupy online. No i czasem jest tak, że z podkładami niestety nie trafię. Jest to delikatnie złoty odcień. Sama nazwa wskazuje, że jest to tonacja golden. Przyznam się bez bicia, że jak zamawiałam ten podkład, to nie zwróciłam na to uwagi. Także doszłam do wniosku, że gra jest warta świeczki, bo podkład u mnie na skórze sprawdza się super, wygląda przepięknie. I zaczęłam go mieszać z innymi podkładami, z kolorami bardziej neutralnymi, delikatnie ziemistymi. I okazało się, że w połączeniu z Misshą Perfect Cover numerek 23 podkład wygląda rewelacyjnie. Także jest to dla mnie bardzo udane połączenie. Podkład Huda Beauty, który jest faktycznie blurujący, wygładzający, bardzo lekki i komfortowy, ma lekkie do średniego krycie.
Plus odrobina miszy, kolor 23 delikatnie niweluje mi żółte tony, a sama formuła minimalnie wzmacnia krycie. Pod oczy nałożyłam dosłownie odrobinkę korektora, który już praktycznie mi się skończył, ale jeszcze staram się wygrzebać resztki, staram się go wycisnąć. Jest to Glowish by Huda Beauty Bright Light Sheer Concealer, odcień 1.5 Fair Cool. Na brwiach dwa produkty z Anastazji, kredka Brow Wiz w kolorze Taupe oraz żel do brwi Brow Frizzy Gel. Makijaż oczu to niezastąpiona paleta od Too Faced Born This Way Sunset Stripped, jedna z moich ulubionych palet. Jest to jedna z niewielu palet, po którą sięgam regularnie. To nie jest tak, że ja o niej zapomnę, że odstawię ją na kilka miesięcy. Cały czas jest w użyciu. A jeśli chodzi o tusz do rzęs, jest to nowość z drogerii, czyli L'Oreal Panorama Big Deal. Ostatnio testowałam, nie jest to może ósmy cud świata, no ale powiedziałabym, że jest po prostu poprawny. Test zaczynamy sobie od wykończenia makijażu twarzy i od kremowych nowości. Pierwsza z nich to bronzer z Rare Beauty, jest to dokładnie Soft Peach Liquid Contour, czyli teoretycznie bronzer konturujący. Ja mam go w kolorze Gentle, czyli najjaśniejszy. Może zacznę od tego, że mamy tutaj naprawdę dużą gramaturę i myślę, że warto czasem o tym wspominać, bo co prawda produkty drogeryjne są dużo, dużo tańsze niż produkty perfumeryjne, ale zazwyczaj mają dużo mniejsze pojemności. Tutaj mamy bronzer za około 140 zł, który ma pojemność 14,88 ml, czyli praktycznie 15 ml. Także jest to połowa pojemności standardowego podkładu. A jeśli chodzi o drogerię, no to zazwyczaj te bronzery mają 5-7 ml, a ich cena waha się pomiędzy 30-40 zł. Także jakby to policzyć, to czasem jest tak, że w drogerii i w perfumerii wychodzi podobnie. Bardzo często wychodzi tak w przypadku pudrów, bo pudry perfumeryjne mają duże gramatury, między 20 a 30 gramów i kosztują powiedzmy około 180-200 zł. No a w drogerii mamy pudry, które mają 6-7 gramów, nawet czasem mniej. No a cena to około 40-50 zł. Także warto zwracać na to uwagę. Zaczynając od swatcha, kolorek Gentle wygląda tak. Jest to odcień pierwszy w kolejności, ale moim zdaniem nie jest jakiś super jasny. Druga sprawa, nie jest chłodny. Mam wrażenie, że jest to odcień idący bardziej w neutralne tony, może z minimalną nutą chłodu, ale czy on jest taki stricte chłodny, czy wygląda tak jak na swatchach w internecie? No tego bym nie powiedziała. Na żywo jak dla mnie troszeczkę się to różni. Na stronie Sephory mamy napisane, że ma być to łatwy w aplikacji i niezwykle lekki produkt do konturowania w płynie, który definiuje i udoskonala cerę. Nadaje jej naturalny wygląd i trwały, wysublimowany efekt. Formuła zapewnia łatwą i jednolitą aplikację bez pozostawienia smug. Podkreśla Twoje najlepsze atuty z zachowaniem rzeczywistych zacienionych partii. Także ma być to produkt typowo konturujący.
No patrząc na ten kolor, powiedziałabym, że będzie to po prostu wyglądało neutralnie, że nie jest to bronzer ani stricte ocieplający, ani konturujący, tylko raczej coś pomiędzy. Swatcha mam na skórze dosyć długo i zobaczcie, że ten produkt w ogóle nie zastygł. Szczerze mówiąc, spodziewałam się chyba, że będzie zastygał, ale nie jest to formuła zastygająca. Także zdecydowanie trzeba go przypudrować albo zagruntować jakąś mgiełką, no bo bez tego raczej długo na skórze nie przetrwa. Widzę, że kosmetyk jest bardzo mocno napigmentowany, także nie będę nakładać go prosto z opakowania, nie będę sobie robić kropeczek, tylko po prostu wtłoczę sobie ten bronzer w gąbeczkę, odcisnę w czystym miejscu i nałożę na skórę. Zanim to zrobię, chciałabym Wam jeszcze pokazać, jak ten bronzer wygląda nałożony w większej ilości, a jak wygląda rozblendowany, bo różnica w kolorze jest naprawdę spora. Tutaj macie bronzer nałożony prosto z opakowania i on faktycznie jest taki delikatnie chłodnawy, neutralno-chłodny, a po rozblendowaniu wybijają się nawet delikatnie ciepłe tony. Także powiem Wam, że dosyć dziwna sprawa. Już po pierwszym dotknięciu gąbeczki widzę, że ten kolor wygląda zupełnie inaczej niż gdy wyciągnęłam go z opakowania na dłoń i był nałożony w większej ilości. Także pod wpływem pocierania, pod wpływem rozprowadzania tego produktu, blendowania, on zupełnie zmienia swoją tonację. Z strony spoko, bo muszę przyznać, że po rozblendowaniu ten kolor bardzo mi się podoba. Jest to dla mnie taki delikatnie ocieplający bronzer, niezbyt ciepły, nie idący w pomarańcze. Taki, powiedziałabym, ciepło-neutralny, coś w tym stylu. Ja zazwyczaj właśnie po takie kolory sięgam, także myślę, że będę go chętnie używać. No ale miał być to bronzer chłodny. Jeśli chodzi o te chłodne tony, to ja w tym momencie w ogóle tego nie widzę. Także no jak dla mnie jest to trochę wprowadzanie w błąd klienta. Jestem mega ciekawa, jak wyglądają inne kolory tych bronzerów i myślę, że jak będę przy okazji w Sephorze, to je wszystkie zesłoczuję. Później je sobie rozetrę i zobaczę, jak to wygląda właśnie po roztarciu, po rozblendowaniu na skórze. No bo ten odcień no ma się nijak do tego, jak wygląda w opakowaniu. Powiem szczerze, że dawno nie miałam aż tak mieszanych odczuć, bo z jednej strony nie jest to kolor, którego oczekiwałam, dostałam zupełnie coś innego, ale z drugiej strony bardzo mi się on podoba. Jest to takie delikatne, bardzo naturalne ciepełko, na pewno będę po niego sięgać. Formuła też jest super, nakładany gąbeczką w ten sposób przepięknie się blenduje. Nie widzę żadnych plam, żadnych odcięć, wszystko się ładnie wtopiło i wygląda naturalnie. Wykończenie bardzo mi się podoba. Pomimo tego, że mamy dosyć mocną pigmentację, no to nie ma z tym bronzerem żadnego problemu.
Także, no, czy mogę Wam go polecić? Ciężko stwierdzić. Myślę, że zależy to od tego, czego oczekujecie. Jeżeli szukacie w perfumerii bronzera w płynie, który ma delikatnie ciepłą tonację i bardzo przyjemną, fajną formułę, no to myślę, że tak. Plus warto zaznaczyć, że ma naprawdę dużą gramaturę. No ale jeżeli szukacie czegoś stricte konturującego, jeżeli szukacie koloru chłodnego, to myślę, że odcień Gentle raczej bym sobie odpuściła. Poza kamerą przypudrowałam sobie twarz i użyłam mojego ponadczasowego ulubieńca z perfumerii, czyli pudru od Huda Beauty. Jest to Easy Bake Loose Baking and Setting Powder, wersja Pancake. Użyłam go zarówno do twarzy, jak i pod oczy. Kolejne dwa produkty do testów to produkty od Haus Labs. Mam tutaj rozświetlacz w odcieniu Rose Quartz. Patrząc na ten produkt, ja bym powiedziała, że jest to raczej róż rozświetlający, bo po pierwsze jest on różowy, taki typowo różowy, a po drugie mamy dosyć dużo pigmentu. To nie jest, wiecie, taka bardzo delikatna, błyszcząca poświata, tylko jest to produkt, który tego koloru ma dosyć sporo. Dzisiaj spróbuję nałożyć go w formie rozświetlacza, dam go tylko na kości policzkowe, oczywiście w bardzo małej ilości, żeby nie przesadzić, ale podejrzewam, że docelowo będę go używać po prostu jako różu. Do tego mam jeszcze olejek, jest to po prostu Hybrid Lip Oil. Jak widzicie, jest on taki delikatnie różowy, ale już go wcześniej swatchowałam, no i raczej jest to produkt taki typowo transparentny, który daje minimalnie różową poświatę. Zacznę sobie od nałożenia rozświetlacza. Jak widzicie, będę go nakładać wachlarzem i to naprawdę bardzo delikatnie, bo nie chcę uzyskać zbyt dużo koloru na skórze. Chciałabym tylko sam glow. W sumie nie wiem, czy mi się to uda, bo ten produkt jest naprawdę mocno napigmentowany i gdybym nie wiedziała, że to jest rozświetlacz, to od razu powiedziałabym, że jest to róż. No, ale zobaczymy. Niestety wydobycie samego blasku z tego produktu jest ciężkie do zrobienia, bo ja naprawdę bardzo delikatnie muskam skórę, w ogóle nie przyciskam, a widzę, że ten kolor i tak się pojawia. Jest to taka dosyć mocna różowa smuga. Powiem szczerze, że nie do końca mi się to podoba. W ogóle mam wrażenie, że ten rozświetlacz jest mało rozświetlający. Jest to taka trochę mocniejsza, odbijająca światło satyna. Niestety muszę przyznać, że efekt końcowy mi się nie podoba. Postaram się doklepać ten produkt gąbeczką, bo bez tego no, została mi po prostu różowa plama, różowa smuga i bardzo mało blasku.
Także no nie jest to chyba coś, po co będę jakoś super chętnie sięgać. Może ewentualnie w formie różu, kiedy nie będę miała żadnego kremowego różu pod spodem. Ale czy jest to taki typowy rozświetlacz? No jak dla mnie nie. W ogóle jest to nazwane Radiant Gel Powder Highlighter. Gel Powder, no jak dla mnie nie ma to nic wspólnego z żelowo-pudrową formułą. Jest to po prostu produkt pudrowy. No i jest taki bardzo średni. Także ja bym sobie ten produkt odpuściła. Z jednej strony cieszę się, że kupiłam ten zestaw, bo przetestowałam sobie ten rozświetlacz i wiem, że nie chcę dużej wersji, że nie zapłaciłabym 200, a nawet 100 czy 80 zł za ten produkt, bo on mi się po prostu nie podoba. W tym momencie wydaje mi się, że te policzki są zbyt różowe, nie ma w ogóle efektu glow. Także myślę, że żeby troszkę tego glow uzyskać i żeby troszkę zniwelować ten róż, nałożę sobie odrobinę rozświetlacza od Fenty. Jest to Demi Glow w odcieniu 02 Prosecco. I przejdziemy sobie do kolejnych produktów. Drugi produkt z zestawu Haus Labs to olejek do ust. Taką pojemność można normalnie kupić. Jest to travel size i kosztuje coś koło 70 albo 80 zł. Także dosyć sporo jak na tak malutki olejek. Swatcha macie tutaj i jak wspominałam wcześniej, jest to produkt bardziej transparentny. Mamy tutaj tylko delikatnie różową poświatę. Także no z jednej strony fajna opcja na co dzień, ale z drugiej strony, gdybym nie wiedziała, że jest to tak delikatny efekt i spojrzałabym na to opakowanie, to pomyślałabym, że będzie on jednak bardziej różowy. Co do formuły jest ok, bo czuć, że jest to produkt olejkowy, ale jest on troszeczkę gęstszy. To nie jest taki, wiecie, wodnisty, bardzo lekki olejek, który może się na ustach rozlewać, tylko coś bardziej otulającego. Także to na duży plus. Co do tego koloru, widzę, że im dłużej się bawię, im więcej tego produktu nakładam, tym on się bardziej pokazuje. Także możliwe, że będzie to spoko kosmetyk. Myślę, że 80 zł ta miniaturka nie jest warta, że to jest zdecydowanie przesada i powinien on kosztować maksymalnie 50, ale podejrzewam, że będę po niego sięgać. Wygląda bardzo ładnie, jest też komfortowy, nie jest to produkt błyszczykowo-olejkowy, który się lepi, tylko taki typowy, troszkę bogatszy olejek. Do przetestowania zostały mi jeszcze dwa produkty. Mgiełka z Anastazji, nie wiem czy wspominałam, jest to pojemność travel size 40 ml, normalna wersja ma stówkę oraz cień z Too Faced, nazywa się Disco Crush. Ja mam kolor Heart Eyes. Zaczniemy sobie oczywiście od tego cienia. Najpierw zrobię Wam swatcha, a potem postaram się delikatnie wklepać go na gotowy już makijaż. Kolorek wygląda tak, jest naprawdę przepiękny. Co do ceny, no to tutaj trzeba zaznaczyć, że nie jest to tania zabawa, bo ten cień kosztuje normalnie 150 zł, Ja go akurat złapałam na Vinted za jakieś 50, więc 1/3 ceny, no ale normalnie kosztuje 150. Efekt daje przepiękny. Myślę, że jest to taki troszkę żuczek, troszkę duochrom. Także ciekawie to wygląda. Muszę przyznać, że on mi się bardzo podoba. On mi się w ogóle kojarzy z jednym z cieni Nataszy Denony. Nie wiem, czy to jest duochrom, czy triochrom. Z jednej z palet, którą mam. Także może to wyglądać fajnie. Trzeba zaznaczyć, że cień jest bardzo mocno drobinkowy, także myślę, że najlepiej byłoby nakładać go na jakąś mokrą bazę i wtedy fajnie się przyklei i myślę, że się nie osypie. W przypadku nakładania go na suche cienie, no trzeba będzie uważać, bo podejrzewam, że jeżeli przesadzę, jeżeli nałożę go zbyt dużo, no to osyp może być konkretny. Także żeby tego osypu nie było i żeby ten cień nie zepsuł mi makijażu, wzięłam sobie na palec minimalną ilość i będę doklepywać go głównie na środek powieki. Wygląda przepięknie. Trzeba przyznać, że wygląda naprawdę przepięknie. Jeśli chodzi o cienie pojedyncze, to mam bardzo dużo błyskotek. Oczywiście głównie są to cienie drogeryjne, także ciężko jest to porównywać, bo te cienie drogeryjne kosztują w granicach 20, 30, no maksymalnie 40 zł. A tutaj mamy cień za 150. Ale tak przepięknego pojedynczego cienia na pewno w swojej kolekcji nie mam. Chodzi na to, że jest to film, w którym mam bardzo mieszane uczucia do większości produktów. Co do tego cienia, to on mi się mega podoba, wygląda obłędnie. No ale 150 zł bym za niego nie dała. Jeżeli one będą na wyprzedaży, jeżeli będą kosztowały, nie wiem, 80 zł, 70 zł, to myślę, że wtedy skuszę się na jeszcze jeden kolor, może na dwa kolory. Jeżeli upoluję gdzieś na Vinted czy na OLX-ie w podobnej cenie, to również na pewno się skuszę, bo ten cień w kolorze Heart Eyes no skradł moje serce, wygląda przepięknie, robi efekt wow, ale 150 zł za jeden cień, moim zdaniem jest to przesada. Bałam się, że pomimo nałożenia małej ilości ten cień mi się troszkę osypie, ale tego osypu nie ma. Wydaje mi się, że jest to kwestia formuły. Jak dotykam tego cienia, to on jest taki delikatnie mokry. Jest w tej formule coś, co scala tą drobinę, ten brokat i tego osypu nie ma. Także fajnie się z nim pracuje. Nałożył się bez problemu na suchą powiekę. Przepięknie wygląda. No ja jestem pod wrażeniem. Na koniec została nam jeszcze mgiełka od Anastazji. Jest to mgiełka utrwalająca Blurring Matte Setting Spray. Ja mam wersję Travel Size. Zaczniemy oczywiście od sprawdzenia atomizera. Zobaczymy, Czy będzie delikatna? Tak, jest bardzo subtelna. Co prawda mam tutaj dwie kropelki, ale myślę, że po prostu ten atomizer musi się rozkręcić. Mgiełka jest naprawdę przyjemna. Ma ona zapach. Nie wiem, czy jest tutaj napisane, jak ta mgiełka pachnie. Sprawdziłam sobie na stronie i mgiełka ma mieć zapach yuzu i imbiru i szczerze mówiąc, chyba coś w tym jest. Jest to taki odświeżający, delikatnie cytrusowy zapach, bardzo przyjemny. Także odgarniam sobie włosy. No i zaraz sprawdzimy, jaki ta mgiełka da mi efekt. Jest mega przyjemna, odświeżająca. Wręcz powiedziałabym delikatnie chłodząca. Czuć ten zapach yuzu. Bardzo mi się to podoba. Mgiełka nałożona i od razu po spryskaniu ta skóra była mega mokra. Był to taki bardzo świeży, soczysty efekt. Ale po chwili faktycznie zrobiło się to bardziej matowe. Ale to nie jest taki, wiecie, tępy, brzydki mat. Ta skóra po prostu jest delikatnie zmatowiona, ale nadal wygląda naturalnie. Widzę, że rozświetlacz jest mega podbity, wygląda bardzo mokro i intensywnie i to mi się bardzo podoba. Do przedłużenia trwałości to niestety dzisiaj Wam nic nie powiem. Nie wiem, jak ta mgiełka utrzyma mi makijaż i jak to będzie wyglądało po całym dniu, także muszę ją sobie na spokojnie przetestować. Ale jeśli chodzi o pierwsze wrażenie, atomizer super, bardzo delikatny, fajny, świeży zapach i efekt soft matte, który mamy obiecany na opakowaniu. To nie jest brzydki mat, skóra nie jest tępo zmatowiona, tylko wygląda bardzo naturalnie. Makijaż nowościami z Sephory skończony, także możemy sobie przejść do podsumowania kosmetyków, które dzisiaj z Wami przetestowałam. No i powiem Wam, że jest naprawdę bardzo dobrze. Zaczynając od nowego bronzera Rare Beauty, to z jednej strony jestem mega zadowolona, bo formuła bardzo mi się podoba. Kosmetyk jest naprawdę bardzo łatwy w pracy, przepięknie się blenduje, wtapia się w skórę, jest intuicyjny, bez problemu się z nim pracuje, pomimo tego, że jest dosyć mocno napigmentowany. Ale co do tego koloru, no jest to trochę przekłamane. Ja mam odcień Gentle i on mi się bardzo podoba, bo jest to taki delikatnie ciepły, naturalny bronzer, ale miał być chłodny. Także jeżeli szukacie chłodnego, jasnego bronzera w gamie Rare Beauty, no to raczej go nie znajdziecie, bo jest to odcień najjaśniejszy z gamy, a on nie jest jakiś super jasny i zdecydowanie nie jest chłodny. Także kolor mi się naprawdę bardzo podoba, na pewno będę go chętnie używać, formuła super, więc w sumie jestem zadowolona, że kupiłam ten konkretny odcień. Ale trzeba zaznaczyć, że na swatchach na stronie Sephory wygląda on zupełnie inaczej. Po rozblendowaniu robi się on zupełnie inny, robi się dużo cieplejszy niż kiedy wyciągniemy go z opakowania na dłoń. Także jest to po prostu trochę przekłamane. Kolejne dwa produkty, które dzisiaj testowałam, to produkty od marki Haus Labs. No i tutaj mam bardzo mieszane uczucia.
Szczerze mówiąc, bardziej jestem na nie niż na tak, zwłaszcza jeśli chodzi o jeden z tych produktów, czyli o rozświetlacz w odcieniu rose quartz. Przede wszystkim jak dla mnie to w ogóle nie jest rozświetlacz, raczej jest to róż rozświetlający, ale z bardzo subtelnym efektem rozświetlenia, z taką delikatną satynką. Niestety jak nałożyłam go w formie rozświetlacza, to zrobił mi różową plamę, brzydko się odcinał i praktycznie w ogóle nie dał mi błysku. Także ostatecznie dołożyłam sobie rozświetlacz od Fenty. Kupiłam sobie ten produkt w wersji mini w zestawie świątecznym, także nie mogę powiedzieć, że żałuję, bo pewnie będę go używać w formie różu. Może też przetestuję go w formie cienia do powiek, ale rozświetlacz jak dla mnie to to nie jest, a nawet jeżeli jest, to jest on bardzo słaby. Drugi produkt z tego zestawu to olejek do ust i powiem Wam, że on mnie bardzo pozytywnie zaskoczył. Jakiś czas temu go swatchowałam i miałam wrażenie, że on jest transparentny i daje tylko delikatnie różową poświatę, a im więcej go nałożyłam, tym więcej tego koloru wydobyłam. Także ostatecznie te usta są fajnie zaróżowione, są podkreślone, wygląda to naturalnie, ale tak bardzo soczyście, świeżo. Olejek ma bardzo przyjemną formułę, bo jest olejkowy, ale otulający. Dodatkowo trzyma się on na ustach bez zarzutu. Nakładałam go mniej więcej godzinę temu, w międzyczasie jeszcze coś piłam. I na razie nic mi się tutaj nie pościerało, wszystko wygląda super. Także z olejku jestem zadowolona. Może nie dałabym za niego 80 zł, bo jak za tak małą pojemność, czyli 2,5 ml, to jest to lekka przesada. Ale gdyby był na jakiejś promocji czy na wyprzedaży za około 5 dyszek, to myślę, że warto. Kolejny produkt to błyskotka od marki Too Faced. Jest to cień Disco Crush. No i jestem zachwycona. Gdyby ten cień kosztował normalnie 70 zł, to bym się w ogóle nie zastanawiała. Na pewno kupiłabym sobie inne kolory. Może gdyby ten cień był na promocji jakieś 20-25% i miałabym na przykład kartę podarunkową do Sephory, no to możliwe, żebym się zastanowiła. Ale z drugiej strony palety Nataszy Denony, gdzie mamy 5 cieni, kosztują coś koło 130 zł. Tutaj mamy jeden cień, co prawda jest obłędny, jest to przepiękny drobinkowy duochrom, który wygląda na powiekach fenomenalnie, no ale te 150 zł, no kurczę, lekka przesada. Jeżeli znajdę jakiś kolor na Vinted albo na OLX-ie, jeżeli gdzieś go upoluję za około połowę ceny, to myślę, że na pewno się skuszę. W cenie regularnej raczej bym ten cień odpuściła. Ostatni produkt, który dzisiaj testowałam, to mgiełka z Anastazji i jestem bardzo zadowolona z tego, jaki dała mi efekt i jakie ma wykończenie. Bałam się, że będzie mocno matowe, ale takie nie jest. Wygląda to naturalnie. Może faktycznie ta mgiełka spotęgowała troszeczkę efekt blur, Jeśli chodzi o atomizer, jest super, dodatkowo delikatny, świeży zapach. Także jeżeli się okaże, że ta mgiełka faktycznie przedłużyła mi trwałość makijażu, jeżeli makijaż będzie się trzymał lepiej, będzie się trzymał dłużej, no to myślę, że będzie to produkt wart uwagi. Super jest to, że mamy dwie pojemności, dużą setkę i taką mniejszą czterdziestkę, idealną na przetestowanie. Oczywiście zobaczymy, jak będzie po czasie, ale na ten moment jestem na tak. Wykończenie tej mgiełki bardzo mi się podoba. Także ode mnie duża okejka. Jeśli chodzi o ten film, o test nowości z Sephory, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy znacie produkty, które dzisiaj z Wami przetestowałam. Jeżeli je testowaliście, to koniecznie napiszcie, jak one Wam się sprawdziły. A jeżeli nie testowaliście, to dajcie znać, co o nich sądzicie, jak podoba Wam się mój dzisiejszy makijaż. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco. I do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!